Faza ligowa Ligi Mistrzów już się zakończyła. Wiemy, jakie drużyny awansowały bezpośrednio, a które zagrają w baraż. Ale nie zapominajmy o tych 12 drużynach, które no po prostu z Ligi Mistrzów odpadły. I zainspirowany obecnymi Mistrzostwami Świata w piłce ręcznej jest coś takiego, że drużyny, które z grupy nie wyszły i tak dalej, grają w fazie przegranych. I dzisiaj taką fazę przegranych zrobimy i wziąłem wszystkie 12 drużyn, które spadły z Ligi Mistrzów, które no zostały wyeliminowane i zrobiłem ligę. Mamy tutaj no Young Boysów, Bolonię, Gironę, Lipsk. Lipsk jest chyba największym zaskoczeniem. Ogólnie obie drużyny od Red Bulla zostały wyeliminowane, no więc nie jest to dobry chyba omen dla tych klubów. Jest także Stuttgart, też wicemistrz Niemiec, na pewno niespodziewanie, który spadł. No i zobaczymy, która z tych drużyn byłaby najlepsza, no i kto zajmie te miejsca od 12 tamto, znaczy no nie wiem, od 1 do 12, no normalnie to nie pamiętam, ile było drużyn w Lidze Mistrzów, ale ten drobny szczegół możemy sobie pominąć. No i co, no i zobaczymy, komu pójdzie lepiej, jak to będzie wyglądało, a jeżeli Tobie, drogi widzu, takie odcinki się podobają, to zostaw łapkę w górę, możesz zostawić także subskrypcję i także do tego jakiś komentarz by się przydał, gdyż ostatnio komentarzy nie ma zbyt wiele, a wydaje mi się, że interakcja między nami zawsze jest wręcz bym powiedział po prostu wskazana. No przechodzimy do pierwszego meczu, gdzie Girona zagra z Dinamo Zagrzeb, z tego co pamiętam. No i zobaczymy, czy klub z Hiszpanii wygra. Mamy tutaj pierwszy remis w tym odcinku. Mam nadzieję, że będą także wyniki. No i widzimy, że tylko Sparta Praga na razie wygrała swój mecz. No i czyli prawdopodobnie oni będą na ten moment no, na pierwszym miejscu. Teraz Lipsk kontra Apoel Nikozja. Tutaj ogólnie Slovan Bratysława oraz jeszcze jakiś jeden klub też, który spadł. No nie ma ich w grze, więc dodałem dwa jakieś inne po prostu europejskie, żeby nie było. I tutaj no widzimy, Lipsk przegrywa kolejny mecz, Openda z golem, więc no zdecydowanie tutaj nawet według symulacji Lipsk nie ma zbyt dobrego czasu w tej Lidze Mistrzów, a tutaj jestem zdziwiony, no bo nie wiem, może przejście do niego Olmo do dosyć dobrego klubu do Hiszpanii, prawda, no to mogło spowodować, że stracili największą gwiazdę, inny klub ją zyskał, prawda? Być może. Teraz Bolonia to oczywiście Skorupski na bramce, musi wybronić mecz z Karabachem, wygrywa Bolonia, Castro, Frojer oraz Odgard, prawie Odegaard, taki możemy mieć Odegaarda w domu, mamy Odegaarda w domu, prawda? Prawda. I teraz Bolonia znowu gra. Na razie są na pierwszym miejscu z tego co widzimy, więc wśród tych najgorszych są najlepsi. I przegrywają teraz co prawda swój mecz, więc tutaj już nic więcej nie będę poruszał, no bo wiemy, jak to po prostu wygląda. Teraz Lipsk, 11. miejsce ze 7. Dynamem Zagrzeb. No może tutaj drużynie z Niemiec pójdzie lepiej, może wygrają swój pierwszy mecz. No tutaj remis, Petkowicz, Kamp, Spikić oraz Openda, więc Openda z drugim golem, no ale jak widzimy cały czas, no czegoś tutaj ewidentnie temu klubowi brakuje, żeby zajść gdzieś dalej. No i Girona kontra Young Boysi, Young Boysi na 7. miejscu. No i tutaj wygrywają, Cygankow strzela bramkę, ale to i tak nie pomaga Gironie, żeby zostać gdzieś dalej w tej Lidze Mistrzów, no więc zobaczymy, kto będzie tym najlepszym z najgorszych. Na ten moment na pierwszym miejscu jest Sparta Praga, o dziwo, 6 punktów mają, żadnego meczu jeszcze nie przegrali, a najgorszym klubem jest tutaj no Karabach oraz Stuttgart, więc no Stuttgart jako wicemistrz Niemiec, no to naprawdę nie popisuje się na ten moment, no ale dobra, lecimy dalej do meczów, teraz gra Girona i Girona musi teraz zdobyć swoje 3 punkciki, bo no potrzebują ich, nie oszukujmy się, Blind oraz nie ma tutaj trafionego karnego, Iwan Martin, ogólnie też macie tak z Blindem, że wy go kojarzycie głównie z tych Mistrzostw Świata 2014. Ja go tak przynajmniej kojarzę i chyba, że grał jeszcze w United, ale nie wiem, jak to u was wygląda. Teraz Young Boys kontra Lipsk. No Lipsk przydałoby się, żeby w końcu jakiś meczyk tutaj wygrali, ale remisują znowu, więc kolejne dwa gole Opendy, Xavi Simons żółta kartka. No więc Openda możliwe zostanie królem strzelców, no ale chyba nie o to w tym wszystkim chodzi. Teraz Bolonia. Zobaczymy, czy Łukasz Skorupski powstrzyma drużynę z Chorwacji. No nie powstrzymał, dwie bramki tracą, więc Dinamo Zagrzeb dostaje kolejne punkty. No i naprawdę jestem ciekawy, kto tutaj zajmie to pierwsze miejsce, no bo wydaje mi się, że z tych drużyn, które na razie my prowadzimy, no to nikt nie ma zbyt dużych szans, no chyba że teraz Bolonia tutaj wygra, to skoczy kilka miejsc pewnie do góry i wygrywa. Dallinga, Frojer czerwona kartka, Castro, a Skorupski 7-3 ocena, czyli jedna z najwyższych w drużynie, więc no widzimy u Skorupskiego po prostu nie ma to tamto. Derby Red Bulla, Salzburg kontra Lipsk, więc tutaj no Lipsk powinien wygrać i wygrywa. Bramkę strzela Xavi Simons, więc pierwszy raz chyba nie Openda nie trafia karnego. No widzimy, że Openda ciąg na bramkę ma naprawdę duży, ale no 3 punkty są chyba od tego ważniejsze i zobaczmy sobie tutaj biuro. Jeżeli chodzi o strzelców, to Openda oraz Sikan królami strzelców, a na pierwszym miejscu jest Apoel Nikozja, którego nawet nie ma w Lidze Mistrzów i dodaliśmy ich tutaj zastępczo, później Sparta Praga, a najgorszy jest Karabach, więc to też klub, który dodaliśmy, no i Salzburg razem z nimi, więc no Girona na miejscu 9. Myślałem, że Lipsk będzie wyżej, no ale jeżeli są na miejscu... Nie, a Lipsk jest na miejscu 7, no więc najmocniejszy chyba klub z tych wszystkich mi się wydaje, no ale co ja tam mogę wiedzieć. Teraz Czechy kontra Hiszpania, czy Girona wygra mecz? No wygrywa Sparta Praga, więc drużyna czeska zdobywa swoje kolejne punkty, no bo chyba już każdy jakiś zdobył, więc powiem, że kolejne. I teraz Girona kontra Stuttgart. Czy uda się drużynie z Hiszpanii no teraz wygrać? Ostatni mecz przegrali. Tutaj remisują Cygankow oraz Undav z bramkami, no więc 3 punkty nikt nie dostaje, jest podział po punkcie. No i Sparta Praga, która jest na pierwszym miejscu, gra teraz z 8. Lipskiem. I zobaczymy, czy Lipsk da radę ich pokonać. Pokonują Xavi Simons, Nusa oraz Openda nie trafia karnego po raz drugi z rzędu chyba, albo to już był mecz pomiędzy. Szczerze mówiąc, jak jest tyle meczy, to ja już mi się myli wszystko. I teraz Bolonia kontra Salzburg i tutaj się też zaraz okaże, czy No faktycznie klub z Austrii, chyba z tego co pamiętam, no okazuje się, że nie wygrywa, chciałem to powiedzieć, ale wynik mi wyprzedził. Orsolini z golem, no i drużyna Łukasza Skorupskiego zaliczy czyste konto, a to jest na pewno na plus dla Skorupskiego. Teraz widzimy Bolonia kontra Sparta Praga. No nie, Haraslin oraz Olatuni i Castro z golami, więc no Sparta Praga idzie tutaj chyba na przełom bycia najlepszej drużyny wśród tych wszystkich. No i teraz Stuttgart kontra Lipsk, szóste oraz ósme miejsce, więc na pewno tutaj no kilka pozycji można do góry poskoczyć. No jest remis, więc nic się prawdopodobnie nie zmieni. Openda znowu z golem, czerwona kartka dla lewego obrońcy Lipska, więc no to nie jest na pewno tutaj nic chcianego ze strony tych wszystkich drużyn. No i teraz 6 meczy, czyli tak naprawdę połowa już za nami. No i zaraz się przekonamy, kto tutaj dalej wygra. Na razie widzimy Sparta Praga oraz Dinamo Zagrzeb no, w top 2. Czy cały czas tutaj tak, Salzburg oraz Karabach radzą sobie najgorzej. No i teraz Girona kontra Szachtar Donieck. Czy drużyna z Hiszpanii pokona drużynę z... Pokonuje Danjuma, Iwan Martin, Sudakow także z golem. No ale to jednak klub z Hiszpanii zdobywa punkty, no i tak naprawdę to już jest połowa za nami. Teraz już nie ma miejsca na potknięcia, znowu Girona gra mecz, więc tutaj musi zdobyć kolejne 3 punkty, no bo nie ma innej po prostu możliwości dla nich. No jest remis, więc no punkty zdobyli, a nie 3, tak jakby każdy tego pewnie chciał z kibiców tego klubu. Chociaż czy są te kibice Girony, to ciężko mi powiedzieć. Szachtar Donieck kontra Lipsk teraz. No i czy Lipsk pokona Szachtar Donieck? Grają bez lewego obrońcy, będą mieli zastępczego, no ale to czy utrudni wygranie? No nie, Nusa, Nusa oraz Sesko, więc to tym razem widzimy Openda powstrzymał się od strzelania bramek, no może on zagrał na tej lewej obronie, no kto wie, kto wie. No i zdobywają 3 punkty, teraz Bolonia, ostatnio było czyste konto, zobaczymy, czy Skorupski zaliczy kolejne czyste konto, dokładnie, Odgard, czerwona kartka, strzelił gola, więc tak zwany zadaniowiec, więc drugie czyste konto Skorupskiego i jeżeli będzie dało się to sprawdzić, to zobaczymy, czy miał faktycznie cały czas czyste konto. No i znowu gra bez środkowego pomocnika ofensywnego i czyżby kolejne czyste konto? No nie. Tym razem czyste konto zachował sobie Szachtar Donieck, który wygrywa 1-0 z klubem właśnie z Włoch, z Bolonii. No i teraz Lipsk kontra Girona. Lipsk już na miejscu trzecim, więc troszkę tutaj podskoczył. Girona dopiero na dziewiątym, więc widzimy, tam też się nie wiedzie najlepiej. No i zobaczymy, czy Lipsk pójdzie dalej. No przegrywają Gertruida, Cygankow oraz Simiowski, więc no trzecie miejsce to prawdopodobnie była już przeszłość dla drużyny z Niemiec. Ale grają kolejny mecz, więc no może teraz Sturm Graz zostanie pokonany przez drużynę niemiecką. 2-2, Nusa, Vermeeren, no więc widzimy tutaj no żadnych takich wielkich wyników na razie chyba nie ma.
Zobaczmy sobie biuro. Królem strzelców Cordoba z Dynamo Zagrzeb, no i Elia z Young Boysów oraz Openda. Na razie na miejscu pierwszym jest Sparta Praga, później Dynamo Zagrzeb, Szachtar Donieck, RB Lipsk. Na dole cały czas tak samo, dokładnie, tylko Sturm Graz trochę spadł. No ale tutaj widzimy, no jest lekka deklasacja, że raczej drużyna z miejsca 12 no już tutaj nic więcej chyba nie osiągnie. Dobra, lecimy dalej z meczami. Girona kontra Bolonia. No tutaj zostały tak naprawdę chyba dwie kolejki około, więc nie wiadomo, czy coś się tutaj jeszcze potrafi zmienić. Czy Girona pokona Bolonię? Wygrywa Bolonia, Ferguson oraz Castro z golami. No i jestem ciekawy tych czystych kont Skorupskiego, czy ktoś miał więcej. No możliwe, że te drużyny z pierwszych miejsc, no ale to nigdy nie wiadomo. Teraz Girona gra z najsłabszą drużyną tej ligi, więc no może tutaj zdobędą swoje 3 punkty. No widzimy, Girona naprawdę hojnie te punkty oddała na pewno w tym razem, no bo jednak drużyna, co miała dwa remisy, no ma swoją pierwszą wygraną. I teraz Bolonia kontra Lipsk. Bolonia na miejscu czwartym, Lipsk na miejscu szóstym, więc Lipsk no był jeszcze niedawno wyżej od Bolonii i 2-2. I mamy tutaj 2-2, Openda z golem, Openda znowu z golem, Odgaard oraz Castro z golami, więc no tylko się cieszyć po prostu z takich wyników. No i teraz przed nami, z tego co kojarzę, chyba będą już ostatnie kolejki, więc zobaczymy, czy tak faktycznie jest. Bolonia teraz, która jest naprawdę wysoko w tej lidze, może wygrać znowu. Wygrywa 3-1, Orsolini, Odgaard i ktoś jeszcze strzelił. Strzelił dwa razy Orsolini, więc no możliwe, że będą oni gdzieś wyżej w tej tabeli. I teraz Lipsk na szóstym miejscu gra z ostatnim Karabachem, więc no tutaj też jest cały czas szansa dla drużyny z Niemiec, że chociaż w tym top 3 może skończyć, to remisują, więc no widzimy, Karabach na sam koniec zaczął bardzo, a to jeszcze czas powiem bardzo mocno punktować. No i ostatni chyba mecz, Girona kontra Apoel Nikozja. Tutaj już chyba tak naprawdę o nic mecz, no bo ani tutaj nie będzie walki o pierwsze miejsce i nic. 4-2 wygrywa Girona, więc koniec końców po deklasacji, znaczy po deklasacji, po porażce z Karabachem udaje im się wygrać. No i czy to był już koniec? No i tak, no i przed nami to już jest koniec. Tutaj jeszcze się po jednej fazie zrobiło, no ale w sumie chodziło o jedną, no bo tak naprawdę każdy z każdym powinien tutaj zagrać i tak się stało. Mamy 12 drużyn, każdy zagrał 11 meczy, więc wszystko tutaj pasuje jak ulał. Dynamo Zagrzeb widzimy na pierwszym miejscu, czyli to jednak drużyna z Chorwacji okazuje się być tą najlepszą z tych najgorszych. Później Sparta Praga, Bolonia, Szachtar Donieck, Salzburg wyprzedza Lipsk. No Lipsk naprawdę nie ma zbyt dobrych zawodów. Girona na miejscu siódmym, Young Boysi na ósmym, Stuttgart na 10., Sturm Graz 11. No i tutaj te dwie drużyny, czyli Slovan Bratysława i jeszcze jeden klub, o którym już nawet nie zapomniałem, jak się nazywa, tak szczerze mówiąc, więc też tutaj nie udało mi się no, poradzić lepiej. No ale tak prawdopodobnie też mogło to wyglądać na żywo, chociaż no myślę, że Lipsk mógłby poradzić sobie jednak troszkę lepiej. No ale już się nic nie cofnie, no Bolonia ze Skorupskim w składzie trzecie miejsce zajmuje, więc to też spoko. No dwie drużyny mają po 20 punktów, no ale jednak bilans bramkowy dla drużyny z Chorwacji był bardziej łaskawy, no czyli tutaj wychodzi, że właśnie drużyna chorwacka byłaby najlepszą z tych wyeliminowanych drużyn z Ligi Mistrzów. Jeżeli chodzi o królów strzelców, no to Openda królem strzelców już koniec w końcu, no strzał dużo bramek, więc mu się należy.
Najwięcej asyst miał Iwan Martin oraz Baturina, czyste konta. Skorupski na miejscu drugim, ale miał w sumie tyle samo czystych kont co Gulashi oraz tej wielki szacunek dla Polaka, bo poradził sobie naprawdę w symulacji dobrze. No więc to, tak się kończy koniec końców ta tabela. Jeżeli by tak to było, no to byłaby ta faza przegranych, no to Dynamo Zagrzeb byłby prawdopodobnie najlepszy. Więc to co, no ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale. Do usłyszenia i cześć!